Biznes, wspaniałe zegarki z drewna.
Bardzo lubię minimalizm, mechanikę i czystą formę oraz szlachetne materiały. Ktoś kiedyś powiedział, że robiąc w życiu to, co kochasz, nigdy nie będziesz musiał pracować. Postanowiłem zmaterializować tą myśl.
Michał zawsze pracował w jakichś dużych korporacjach, ale zawsze coś tam kiełkowało mu w głowie, zawsze coś chciał stworzyć, coś swojego. Stąd ten pomysł, on się tak chyba u niego w głowie dosyć długo rodził i w pewnym momencie przyniósł gotowy zegarek. I mi go pokazał i już wiedziałam, że to jest to.
Na początku oczywiście jest projekt, najpierw w komputerze, potem na drewnie. Potem trzeba to drewno odpowiednio wyfrezować. Następnie bierzemy te elementy i szlifujemy je dokładnie na szlifierce ręcznej. Potem dokończamy to jeszcze pilnikiem. To trwa mniej więcej półtorej dnia. Zegarek wykonany ręcznie, drewniany, ma swoją duszę. Drewno, z którego wykonuję te zegarki, to jest drewno dębowe, które zabezpieczam dodatkowo woskiem pszczelim. Kieruję się prostotą i funkcjonalnością i uważam, że drewno dębowe jest piękne i szlachetne.
To jest taki artysta, perfekcjonista, tak bym to określiła. Sam musi wszystko zrobić, wszystko do ostatniej śrubeczki, także te zegarki rzeczywiście są dopracowane do takiego ostatniego szczegółu.
Każdy egzemplarz ma swój kolejny numer. To jest bardzo istotne, bo to pokazuje, że one są wyjątkowe. Ja tworzę zegarki unisex, czyli ten zegarek może nosić i kobieta, i mężczyzna.
Zegarki Michała są na pewno dla ludzi otwartych na nowości, pewnie też w jakiś sposób myślących nad ekologicznym podejściem do życia. Jeżeli chodzi o sam ich design, no to daleko wybiegają w przyszłość, jeżeli chodzi właśnie o to życie w zgodzie z naturą. Byłem jednym z pierwszych jego klientów. Jedyny moment, w których nie noszę tych zegarków, to jest uprawianie sportu. Tak to są na tyle uniwersalne, że można je nosić i do garnituru, na jakiś luźniejszy wieczór, a także po prostu do zwykłego ubrania na co dzień do pracy.
Ja uwielbiam zapach drewna, relaksuję się przy montażu mechanizmów zegarkowych. No, robię to dla przyjemności po prostu. Ja realizuję swoje marzenie. Zawsze chciałem zrobić coś wyjątkowego, co będzie się podobać ludziom.
Tak.
Rewelacja, jak dla mnie rewelacja.
<clears throat> Rzeczywiście to jest wyjątkowa rzecz, prawdziwa ręczna robota, prawda?
I to musi być leciutkie, nieprawdopodobne.
Tylko jak śmialiśmy się tutaj, że jak kornik wejdzie w zegarek, to jest koniec wtedy.
No i nurkować się chyba z nim nie da.
Po zegarku.
Ale naprawdę szacunek robi wrażenie to, co Państwo wymyślili.
Bardzo Państwu dziękujemy za dzisiaj.